Dzień dobry, witam moje kochane baranki na następnym czytaniu na dwa tysiące dwudziesty rok, na miesiąc luty. Na wstępie pragnę wyrazić wdzięczność, kochane, za wszystkie y, łapki w górę, za wszystkie subskrypcje, za miłe słowa. Jestem bardzo, bardzo mile zaskoczona i dało mi to dużo mm, takiego poweru do tego, żeby robić to dalej w takiej formie między innymi. Także bardzo, bardzo kochane dziękuję. I tak jak mówię, ze względu na to, że mm, biegniemy szybko i żyjemy szybko, moje czytania są raczej krótkie, szybkie i, i esencjonalne. Także nie będziemy się tutaj za bardzo roz, za bardzo roz, rozwodzić nad, nad każdymi, nad każdym znaczeniem. To, co najważniejsze, Wam przekażę, bo chyba na to każdy czeka. Zaczynamy od karty o zdrowiu. Tak jak mówię, pierwsze karty, które nie zawsze mówią tylko o Was. A... I już Wam mówię, kochane, co tu się dzieje. Jeżeli coś się działo, jeżeli mieliście jakąś opinię u lekarza, to mm, dobrze by było zmienić lekarza, posłuchać innej opinii. Może to dotyczyć Waszych dzieci. E, także jeżeli chodzi tutaj <clears throat> o jakąś diagnozę lekarską, potuptać do innego, wysłuchać jakiejś innej opinii, nie trzymać się jednej, warto. Także, yy, no, sama zresztą tak, tak czynię, także yy, mam nadzieję, że yy, źle na tym nie wychodzę, także Wam polecam. Więcej spokoju wnieść i pozytywnego myślenia, kochane, yy, w lutym, bo tak jak mówię, nasze życie yy, to nasze myśli. Także tutaj więcej się wyciszyć, więcej wnieść spokoju. I jeżeli chodzi o to zdrówko, czy tutaj właśnie mówimy nawet załóżmy o tych dzieciaszkach i o tej zmianie lekarza, Jezus Boski Uzdrowiciel jest to jedna z najpiękniejszych kart, także mówię, nie bójcie się, bo Jezus Boski Uzdrowiciel jest to przekaz, że wszystko zakończy się dobrze. Potrzeba do tego jedna rzecz, więcej wiary i nastąpi cudowna, kochane, regeneracja. Także pod względem zdrowia, czy to dotyczyć będzie Was, czy Waszych dzieciaszków, a, bo tak tutaj wyszły, że dzieci, nie ma się naprawdę co martwić, kochane. Naprawdę spokojnie, więcej spokoju, więcej pozytywnego myślenia i trochę, tak jakby mówię, też może być oczyszczenia i detoksykacja y, ciała i umysłu, bo uu, potrafimy, potrafimy sobie mm, ten umysł y, niestety zaśmiecić, ale cóż. Y, Nad tym to trzeba pracować i to mm, wytrwale i z dużą konsekwencją, żeby ten nasz umysł i nasze serce i nasze życie było spokojne. Także więcej pozytywnego myślenia i więcej spokoju, kochane. E, wszystko będzie ok, jeżeli chodzi o zdrówko, także naprawdę niech, niech, ta, niech, ta, niech, niech ten problem czasem nie, nie ściąga na wam snu z powiek, bo to naprawdę nie ma najmniejszego, nie ma tak, tak zwanej najmniejszej potrzeby. Dobrze, kochanieńkie moje baranki, idźcie naprzód, nie lękajcie się kompletnie i zdystansujcie się do takiej sytuacji. Jeżeli coś, coś stanęło wam na przeszkodzie, nie walczcie z tym, tylko zdystansujcie się, odpuśćcie i idźcie naprawdę swoją drogą naprzód, bo, bo ta droga jest prosta. Nie szukajcie, jeżeli jest jakiś zakręcik w tą czy w tamtą, nie wychodźcie. Prosto do celu z dystansem, tak? Zarezerwujcie czas na podjęcie decyzji, bo, bo warto. I naprawdę tu jest ten czas na podjęcie decyzji i nie lękajcie się, idźcie, pójść, pójdźcie naprzód. Także najpierw ta decyzja, żeby była podjęta, żeby ona była ugruntowana, i wtedy naprawdę możecie iść, iść sobie prostą, jasną drogą, bez żadnych ograniczeń. Najważniejsze to, co tutaj mówiłam też, uhonoruj i zaufaj swoim uczuciom. Słuchaj swojej intuicji, bo ona naprawdę podpowiada Ci bardzo dobre i szybkie rozwiązania. I najważniejsze, z czym idziemy? Z poczuciem humoru, z uśmiechem na twarzy, bez żadnych jakichś mm, smutków, smuteczków, małych, dużych, bo naprawdę nie warto. Już czas wyjść z tej niezdrowej sytuacji, w której siedzicie, także e, jako baranki lubicie wszystko załatwiać na cito. Także już czas, kochane moje barany, wyjść z tej niezdrowej sytuacji, zarezerwować czas na podjęcie decyzji i iść naprzód. Tak to można krótko, szybko e, powiedzieć. Co jeszcze najpiękniejsze, e, najpiękniejszy przekaz od Archanioła Michała? Macie, kochane, ochronę. Jesteście strzeżone i chronione. Także mm, z taką ochroną nie ma się co bać. Okej. Patrzymy dalej. Aniołki, co chcą przekazać y, drogim barankom na, na miesiąc luty. Na miesiąc luty. E, piękny miesiąc, e, krótki. E, to jest taki, może można powiedzieć, miesiąc do troszeczkę wejścia w głąb siebie, za oknem szaro, buro i ponuro. E, I, i ten czas jest właśnie na to, żeby, żeby usłyszeć ze swojego wnętrza a przekazy, tak, które dusza właśnie nam przekazuje.
Drugi raz ta sama, ta sama karta się powtórzyła. Zdystansuj się do sytuacji i akceptuj. Nie walcz, nie biegnij, jeżeli jeszcze nie jesteś gotowy w tejże sekundzie. Akceptacja, czas, podjęcie decyzji i wtedy naprzód, tak? Prawo przyciągania, to o czym myślisz, to o czym, to o czym, do czego pragniesz, to przyciągniesz do siebie, także żeby te marzenia, kochane, były naprawdę takie czyste, piękne, takie pełne mm, y, pozytywów, tak? I praca nad energią. Y, zmieniamy energię, oczyszczamy się, jak? Tak mówiłam o soli oczywiście, ale jest też jeszcze taka piękna, mm, y, taki piękny, piękna praca. Jestem raczej takim, e, taką istotą, która nie za bardzo lubi się napracować e, i, i bardziej lubię prostotę niż coś bardzo złożonego. E, jak możemy się oczyścić? Powiem szczerze, powtarzam często sobie, oczyszczam swoje ciało, umysł, oczyszczam swoje serce, oczyszczam, oczyszczam. Naprawdę to działa. To nie musi być wypowiadane na głos. Wystarczy, że w umyśle i w ciszy będziecie to powtarzać. Naprawdę to oczyszczenie następuje, następuje. Także fajne, miłe, szybkie i przyjemne. Oczyszczam się z, oczyszczam, nie wiem, oczyszczam swoje ciało. Oczyszczam, oczyszczam. Bardzo fajny, bardzo fajne, proste oczyszczanie. Polecam, spróbujcie, przekonacie się sami. Nie jest to nic skomplikowanego. I świeże powietrze, także yy, coś nowego wejdzie do waszego życia. Coś wpadnie jakieś, mówię, coś oczyści. Ale też yy, mogę powiedzieć, korzystajcie ze świeżego powietrza na łonie natury, bo, bo to daje wam też taki mm, czysty obraz y, oceny sytuacji i, i jakby takie, mówię, oczyszczenie ciała i umysłu. E, związek, kochane, dla niektórych będzie się coś działo na etapie związku. Idealny termin, mm, związek z idealnym terminem związany. E, I tu może być związek partnerski. I tu chodzi raczej o związek partnerski moim zdaniem. E, to będzie idealny termin, już mówię, kochane, już mówię na co. Na to, żeby zacząć ym, dawać tyle, co przyjmujemy i przyjmować tyle, co dajemy.
Dla niektórych może to zabrzmieć trochę mm, zagmatwanie, a tutaj nie ma żadnej, żadnego galimatiasu, ani wielkiego, wielkiego jakby przesłania. Tu jest, tu jest powiedziane krótko. Nauczmy się dawać. Jeżeli nie, dali, nie, daje, nie dawaliśmy, a tylko czekaliśmy na to, żeby ktoś nam coś dał, to zacznijmy też dawać o siebie, od siebie. Jeżeli natomiast dawaliśmy za dużo od siebie, to nauczmy się i wykorzystajmy ten czas na to, żeby przyjmować wszystko. Dobre słowo, prezent, um, nie wiem, dotyk, czułość, finanse, obojętne co to by było. Także nauczmy się, bo w tym jest obfitość, tak? To jest tak zwane jedno, co możemy, to jest dawanie, które jakby jest dzieleniem, tak? Gdy się dzielimy z kimś, dostajemy. Gdy my dajemy, dostajemy od kogoś innego. Także mówię, nie jest to tutaj żadne skomplikowana, skomplikowany przekaz, bo, bo warto. Jest to też taki, jeszcze jest jeden, jeden, jedna ważna rzecz, którą chcę Wam powiedzieć, kochane barany, na, na luty. Jest to miesiąc i to jest to czas, tak zwana okazja do przebaczenia. Okazja do przebaczenia sobie i innym. Ta cisza za oknem, tak jak mówię, ten, ta szaroburość, to co powtórzyłam, jest, jest czasem, że możemy zajrzeć w głąb siebie i przebaczyć sobie i innym. Nie wiem, napisać list do kogoś i go spalić, napisać swój list. To już naprawdę to, co czujecie w sobie. Niech się, niech się stanie, niech się stanie. Okej. <clears throat> Drogę, drogie moje kochane baranki, zobaczymy, co, jaka jest następny przekaz dla Was od aniołków. Anielska terapia. Także no, jesteście akurat na, na, na anielskiej terapii, bo to jest przekaz od aniołów, która Wam mówi krótko. Jesteście bezpieczni. Tutaj mówię, była i ochrona i jesteście bezpieczni. Nie bójcie się niczego, kwiatuszki. Nie bójcie się, bo mm, nie macie czego. Tak jak mówię. Macie tak olbrzymią ochronę, że kompletnie nie macie czego się, się bać. Wszystko będzie dobrze, wszystko, co sobie zaplanujecie, co będzie wykonane właśnie z tym idealnym momencie zarezerwowania czasu, idźcie naprzód, nie lękajcie się i, i naprawdę będzie wszystko dobrze. Będzie w tym miesiącu coś, czego tak bardzo pragnęliście. Harmonia w relacjach. Bardzo lubicie, jak jest harmonia, jak jest spokój, jak jest, jak jest taki, e, taka cisza e, na zasadzie E, na zasadzie ciszy, y, takiej, mm, takiego porozumienia, takiej harmonii. Tak to wszystko płynie, wstajemy, jest w ogóle cudownie, kładziemy się spać, jeszcze jest bardziej cudownie. Także y, ta harmonia w relacjach nastąpi. A, i macie jedną piękną kartę, kochane, drogie a, baranki. Pozdrowienia z niebios. E, bardzo osobista karta dla mnie na dzień dzisiejszy, ponieważ y, w tym miesiącu, w zeszłym miesiącu pochowałam e, i pożegnałam się z moją mamą. E, jest to bardzo, e, bardzo osobista karta. E, dziękuję. Dziękuję bardzo za tą kartę. I dla Was też jest to pozdrowienia z niebios od osoby, która odeszła z Waszego życia. Przekazuję Wam, że, że Was pozdrawia, że dokładnie jest napisane: Twoi najbliżsi w niebiosach czują się świetnie. Uwolnij się od zmartwień i poczuj ich pełne miłości błogosławieństwa. O, podejrzewam, że tą kartę można zostawić bez komentarza. Okej, drogie baranki. Następny przekaz na luty jest bardzo fajny. Będzie się działo wszystko szybko, magicznie, a z dużą dozą doświadczenia życiowego, także tutaj z dużą dozą um, mądrości życiowej. I te magiczne, szybkie zdarzenia doprowadzą do tego, że wejdziecie w czas odnowy. Jak mówię, to jest taki czas zrzucania tej e, starej powłoki waszej, e, powłoki cielesnej, nie wiem, jakaś odnowa biologiczna na ciele, na duszy i na umyśle. Fantastyczne i to będą ważne parapsychiczne spostrzeżenia, spostrzeżenia, przepraszam. Sprawy dziejące się poza sceną. Odrzucanie lęków, które nie pozwalały wam pójść naprzód. To, co was jakby trzymało, to, co was jakby e, zabetonowane, byli, byłyście takie, mogłyście się czuć takie zabetonowane, teraz ten beton jakby zaczyna pękać, on jakby zaczyna kruszeć i jesteście w stanie z tego się wydostać i ruszyć naprzód. Cudowny, cudowny czas. Cudowny, cudowny y, y, moment. Tak jak mówię, najważniejsze jest jedno, żeby przed tym magicznymi zdarzeniami, które będą miały pójście naprzód, które, które doprowadzą do tego, że pójdziecie naprzód i podejmiecie ten czas na podjęcie decyzji. Jest jedna najważniejsza rzecz, kochane, to jest dwie karty, które mówią o tym samym. I z dwóch talii, aż z osiemdziesięciu ośmiu kart, wychodzi jedno. Kartka, długopis. Długopis i kartka. I piszemy marzenia. Niech one będą napisane bez cenzury. Niech ich będzie dużo. Niech one będą małe i duże. Nieważne. Niech to będzie od, nie wiem, pójścia do solarium do kupna domu. Nieważne, nie, nie patrzcie tutaj na, na, na wielkość. Wypisujcie wszystko. Zaglądajcie od czasu do czasu na tą kartkę. Wymazujcie to, co już się spełniło. I wymazujcie to, co się okazało, że w ogóle Wam było niepotrzebne, bo my nieraz mamy marzenia, które są nam kompletnie niepotrzebne do życia, do szczęścia i do radości. Także tutaj też wymazujcie. Najważniejsze, określcie datą te marzenia, żeby to nie okazało się, że będziecie mieć dziewięćdziesiąt lat, okulary na nosie, znajdziecie kartkę gdzieś głęboko skamuflowaną i powiecie, o, spełniło mi się. No nie o to tutaj chodzi. Także tutaj ta data też, żeby była napisana, a że jesteśmy raczej takimi e, niecierpliwo, niecierpliwymi ludzikami, więc niech ta data nie będzie jakoś bardzo odległa, e, żeby miało to wszystko sens i logikę. Ale tak jak mówię, najważniejsze są, reasumując, marzenia. Niech te marzenia będą piękne, owocne. E, niech te marzenia będą mm, e, takie wasze. Nie, nie czyjeś, wasze. No i cóż, kochane, przepiękne czytanie, w miarę szybkie, bo tak jak powiedziałam, żyjemy szybko i yy, takowoż yy, nie życzę Wam tego, abyście tak żyły, właśnie bardziej Wam życzę, żebyście troszeczkę stopowały, natomiast nie zabierając czasu, bo można go wykorzystać też na inne bardzo fajne rzeczy, yy, chciałabym się z Wami podziękować, <laughs> chciałabym Wam powiedzieć, że yy, spotkamy się w marcu. Teraz wykorzystujcie ten czas dla siebie. Dziękuję ślicznie, do zobaczenia, do usłyszenia i pa.